Otwieram walne zgromadzenie spółki Autobus S.A. w roku 2010. Mamy dzisiaj do podjęcia trzy bardzo ważne uchwały. Pierwsza dotyczy podziału zysku za ubiegły rok. Jako akcjonariusze zdecydujemy w głosowaniu, co zrobić z tym zyskiem. Po drugie, będziemy musieli zdecydować, czy nasza spółka rozszerzy swoją działalność i rozpocznie produkcję nie tylko autobusów, ale i tramwajów. I po trzecie, zdecydujemy, czy przenosimy produkcję do Chin i zamykamy fabrykę w Polsce. Ponieważ zgłosiło się 6 różnych grup inwestorów, przed podjęciem decyzji prosimy o zabranie głosu przedstawicieli z każdej z tych grup, aby uzasadnili, jakie decyzje ich zdaniem są najlepsze.
Prosimy na pierwszy ogień zarząd, bo on będzie, skoro uzyskał absolutorium, w największym stopniu realizował decyzje, które dzisiaj podejmiemy. Bardzo proszę zarząd.
A pozostałych inwestorów prosimy o uwagę. Pamiętajcie, na koniec będzie głosowanie.
Może rzeczywiście od razu poprosimy o rekomendacje do wszystkich decyzji.
Przedstawiamy projekt zarządu spółki Autobus S.A.
Uważamy, że podział zysku z ubiegłego roku powinniśmy wypłacić 5% dywidendy od akcji, 80% rozbudowy firmy, 15% kontrola i budowa tramwajów. Drugi punkt, rozszerzenie działalności. Chcemy otworzyć nową linię produkcyjną tramwajów ze względu na większe zyski.
Przeniesiemy także produkcję do Chin, ponieważ tam na pewno będą mniejsze koszty produkcji i więcej pracowników. Dziękujemy.
Czy wszyscy popierają przez aklamację?
Zamierzamy przeznaczyć 100% na dywidendę, ponieważ chcemy jak najwięcej zarobić z tego, co firma zarobiła. Nie chcemy rozszerzyć produkcji o tramwaje, ponieważ chcemy wszystko przeznaczyć na dywidendę. Nie chcemy przenosić firmy do Chin, ponieważ pracownicy nie chcą stracić pracy. Nie.
Tak to byśmy musieli całe rodziny przeprowadzać. Wszystko mamy tutaj.
Nie no, nie będziemy się specjalnie uczyć języka, po co? A po drugie, produkty stracą na wartości, jeśli będą produkowane w Chinach.
Ostatnia dyskusja dotyczyła przeniesienia produkcji do Chin, tak więc zapraszamy inwestorów chińskich.
Tak, więc proponujemy 1/2 zysku przeznaczyć na dywidendę, a resztę na rozbudowanie linii autobusowych. No, żeby był lepszy silnik, lepsze wyposażenie i ogólnie. Proponujemy też rozszerzenie produkcji o tramwaje, ponieważ będą one zwiększały zysk, no ten zysk przyniesie za parę lat. Ogólnie proponujemy też przenieść produkcję do Chin, ponieważ jest to nasz kraj, jest tam większa ludność, większy zarobek będzie, więcej siły roboczej i ogólnie więcej dochodów.
Czyli zobaczcie, tutaj ujawnił się dłuższy horyzont czasowy tych inwestorów. Mogą czekać na inwestycje z tramwajów, bo też liczą, że w tym czasie druga część będzie inwestowana w produkcję autobusów w Chinach, a te inwestycje będą wymagały czasu, żeby to się wszystko zwróciło. Więc tutaj też pokazali taką logikę, że rzeczywiście dla nich to są najatrakcyjniejsze oferty, ale też pokazują, że oni się bardzo szybko z tej spółki nie wycofają. Chyba że zostaną przegłosowani i nie będą realizowane ich dążenia, które tutaj ujawnili. Bardzo dziękuję. Mamy jeszcze grupę dostawców części autobusowych.
Nie zawsze akcjonariusz musi wiedzieć, czego chce. No, w tym przypadku akcjonariusze, no, jest im to zupełnie obojętne. Jeżeli będzie wypłata zysku, to się ucieszą.
Nie chcemy produkować tramwajów, ponieważ wzrośnie nam koszt, wzrosną koszty za bilety i ludzie będą chcieli częściej jeździć autobusami. Jest mniej przystanków.
My chcemy produkować części autobusowe i nie chcemy znaczy części do tramwajów, bo no, dla autobusów jest więcej przystanków i więcej ludzi korzysta z autobusów, bo w każdym mieście jest przystanek autobusowy i we wsiach i w ogóle. I więcej ludzi z tego korzysta i są tańsze bilety, dlatego też no, więcej ludzi się na to decyduje i no i koniec.
No to nie przenosimy, bo tam są części tańsze i będziemy mieli mniejszy zysk.
Poza tym macie już tutaj nabywcę w postaci tej spółki. Jesteście dostawcą części dla autobusu SA, czyli to jest wasz klient. Jeżeli on przeniesie produkcję do Chin, raczej mało prawdopodobne, żebyście też swoje części przenosili do Chin.
Bo koszty transportu będą tak duże, że nawet gdyby cena waszych części była porównywalna z chińskimi, to podejrzewam, że Chińczycy wybiorą lokalnych dostawców, bo będą mieli pewność, że te części dotrą na czas, no a wy będziecie musieli doliczyć bardzo wysokie koszty transportu. Dobrze, bardzo dziękuję. Mamy jeszcze dwie grupy inwestorów. Bardzo ważny podmiot, banki. W spółkach ze względu na duże kapitały, którymi dysponują inwestorzy instytucjonalni, finansowi, bardzo często oni mają największy wpływ na to, co się dzieje w spółce, ale też nie zawsze mają sprecyzowane stanowisko. Łączą średni horyzont czasowy decyzji w największym stopniu. Proszę bardzo.
Więc tak, my proponujemy 80% zainwestować i będzie to na autobusy, które są nowoczesne, z klimatyzacją, telewizorem, nowoczesnym kształtem i również na tramwaje, na takie luksusowe. I proponujemy przenieść to wszystko do Chin, ponieważ tam są niższe podatki, jest tańsza siła robocza i większy rynek.
Czyli od razu w jednej wypowiedzi trzy decyzje powiązane logicznie bardzo mocno. Jakie stanowisko banku? Okej, no powiązane z celem zarabianie pieniędzy, z tego jesteście rozliczani i uznajecie, że taka strategia najlepiej te cele zrealizuje. Bardzo dziękuję i zapraszam grupę z miasta.
Dobra. To my przeznaczyliśmy 40% dla akcjonariuszy i 60% na inwestycje. I to, co na inwestycje, zamierzamy wybudować nowe drogi, obwodnice i nowe fabryki, żeby zmniejszyć bezrobocie.
Jesteśmy przeciwko produkcji tramwajów i przeciwko produkcji w Chinach. Przeciwko produkcji tramwajów, ponieważ warunki nie pozwalają na budowę torów, a przeciwko na produkcję w Chinach, ponieważ części mogą być wadliwe i stracimy pracowników.
I jeszcze jesteśmy przeciwko produkcji tramwajów, bo bezpieczniej jest jeździć autobusami, no bo tramwaje są napędzane na prąd i jak jest burza, no to można się coś stać w tramwaju, a w autobusie nie.
Za chwilę przejdziemy do głosowania. Będziemy głosować nad każdą uchwałą osobno. Pierwsza uchwała, w jaki sposób podzielić zysk, jaki wypracowała spółka Autobus. Mieliśmy różne propozycje od różnych grup inwestorów.
Przypomnijmy sobie, pracownicy chcieli wypłacić cały zysk dla akcjonariuszy, ponieważ chcieli zarobić jak najwięcej pieniędzy. To, co będzie w przyszłości, nie do końca pracowników może w tym momencie interesuje. Pozostałe grupy akcjonariuszy były dość zróżnicowane. Niektórzy chcieli wypłacić 40 tysięcy, 40%, niektórzy po połowie, niektórzy 80%. Każda grupa akcjonariuszy motywowała to w inny sposób. Miasto chciało wypłacone pieniądze przeznaczyć na inwestycje w infrastrukturę miejską, zbudować nowe drogi, obwodnice. Inne grupy inwestorów, jak na przykład zarząd, bardziej wolały przeznaczyć pieniądze w spółce po to, by jej produkcję zwiększać, poprawiać jakość. Padały ze stron różnych grup inwestorów pomysły na to, jak usprawnić autobusy, na przykład, żeby miały telewizory w środku, z czym oczywiście wszyscy pewnie byśmy się zgodzili, że przyjemniej by się nimi podróżowało. I proponuję głosować nad trzema wersjami uchwały. Pierwsza mówi o tym, że cały zysk przeznaczamy na inwestycje w spółkę. Druga mówi, że cały zysk przeznaczamy na wypłatę dla akcjonariuszy, a trzecia mówi, robimy pół na pół, połowę dla akcjonariuszy, połowę dla inwestycji.
Kto jest za pierwszą opcją?
Czyli 100%.
Dla akcjonariuszy.
100% wypłaty dla akcjonariuszy. Kto jest za taką propozycją?
100% dywidenda. Nie widzę.
Przypominam, że pracownicy proponowali takie rozwiązanie. Czy ktoś ich przekonał?
Ale być może argumenty innych inwestorów przekonały pracowników do zmiany swojego stanowiska.
Więc ostatni raz pytamy, kto jest za wypłatą 100% zysku dla akcjonariuszy?
Komisja skrutacyjna ma ułatwione zadanie 0,0.
Wersja druga tej uchwały. Kto jest za tym, żeby 100% zysku przeznaczyć na dalsze inwestycje?
Ale to nie jest nigdy, że trzy osoby, bo to mogą być przedstawiciele, którzy mają duży pakiet akcji. Jako grupa z miasta, władz miasta ma 1/6 wszystkich akcji wyemitowanych przez spółkę, więc 1/6 za tym rozwiązaniem.
A kto jest za rozwiązaniem trzecim? Połowa tu, połowa tu.
5/6 głosów oddanych za tym rozwiązaniem.
Widzę, że niektórzy próbowali głosować dwukrotnie. Na prawdziwym walnym zgromadzeniu takie sytuacje nie mają miejsca, ponieważ zazwyczaj odbywa się to za pomocą systemu komputerowego. Każdy akcjonariusz dostaje specjalną kartę, na której jest zapisane, ile ma głosów, no bo tak jak mówiliśmy, akcjonariusze są różni. Jeden akcjonariusz może mieć jeden głos, a siedzący obok niego, wyglądający dokładnie tak samo, może mieć 10 tysięcy głosów. To wszystko jest zakodowane na kartach, wkładając karty w specjalne czytniki, akcjonariusze podejmują decyzję, która błyskawicznie wyświetla się na ekranie. Nikt nie musi chodzić i liczyć, no bo wiadomo, jakby ktoś chodził i liczył, to na pewno by się pomylił. Tak. Druga uchwała, nad którą zastanawiało się walne zgromadzenie, to uchwała na temat podjęcia dodatkowej działalności przez spółkę. Czy akcjonariusze zdecydują, że spółka powinna rozpocząć produkcję tramwajów, czy powinna pozostać przy produkcji autobusów? I tutaj również pojawiały się różne argumenty za obiema wersjami. Ci, którzy byli za produkcją tramwajów, twierdzili, że to dodatkowa możliwość zarobienia pieniędzy, że tramwaje są bardzo bardziej komfortowe. Z drugiej strony pojawiały się głosy, czy na pewno tramwaje są równie bezpieczne jak autobusy i czy na pewno jest sens marnować wysiłek spółki, która już wyspecjalizowała się w produkcji autobusów, by podejmować nowe działania, których efektów niekoniecznie musimy być pewni. Więc spytamy teraz walne zgromadzenie, kto z akcjonariuszy jest za tym, aby rozpocząć produkcję tramwajów.
Raz, dwa, trzy, cztery szóste, czyli 2/3, 66,67% głosów za tym rozwiązaniem.
Czyli innymi słowy, decyzja została podjęta, spółka Autobus rozpocznie produkcję tramwajów. I tak to czasami w spółce bywa, czasami decyzje podejmowane są jednym lub zaledwie kilkoma głosami. Niestety pozostali akcjonariusze muszą takie decyzje uszanować i jeżeli w jakiś sposób fundamentalnie się nie zgadzają z taką decyzją, to oczywiście mają możliwość, jak to się mówi, zagłosować nogami, czyli sprzedać akcje tej spółki i na przyszłe walne zgromadzenie po prostu nie przyjść, no bo już to nie będzie ich spółka.
Trzecia decyzja, czy przenieść produkcję do Chin.
Oczywiście tutaj również zdania były podzielone. Zarząd spółki proponował przeniesienie produkcji do Chin, no bo w ten sposób zarząd twierdził, że spółka osiągnie lepsze zyski, tańsza produkcja, więcej siły roboczej, dostęp do większych rynków azjatyckich. Nic dziwnego, że podobnie argumentowali inwestorzy wywodzący się z Chin, którzy być może byli zmęczeni podróżą do Warszawy na walne zgromadzenie i następne chcieliby odbyć już w Chinach, w nowej siedzibie spółki. Ale były też głosy, które się sprzeciwstawiały takiemu rozwiązaniu. Pracownicy z oczywistych powodów nie chcieliby zamykać fabryki w Polsce i przenosić się do Chin, nawet mimo propozycji przeprowadzki do Azji. Przeciwko przeniesieniu produkcji do Chin było także miasto, które jest w 1/6 właścicielem spółki. No można zakładać z jakich powodów. No gdyby fabryka przeniosła się do Chin, no to już nie byłoby jej w Polsce, nie byłoby w tym mieście, nie płaciłaby podatków dla miasta, zwiększyłoby się bezrobocie, co ewidentnie z punktu widzenia miasta nie jest korzystne.
Przystąpmy w takim razie do głosowania. Kto jest za przyjęciem za tej decyzji przenoszącą produkcję do Chin? Raz, dwa, trzy, cztery, 4/6, znowu 66,67% za, 33 i 32 przeciw.
I oto akcjonariusze zdecydowali, że fabryka się zamyka w Polsce i przenosi się do Chin.
Część inwestorów pewnie w taki sposób zareaguje. Pytanie też, w jaki sposób, jakie decyzje podejmą inwestorzy nieobecni na walnym, jak te decyzje odbiją się na notowaniach, ale to będziemy mogli sprawdzić dopiero następnego dnia, kiedy dojdzie do notowań kolejnych spółki Autobus S.A.